Jesteśmy na Europejskim Kongresie Gospodarczym w studiu Wprost. Naszym gościem jest Janusz Władyczak, prezes KUKE. Dzień dobry. Jesteście jako organizacja ekspertem w dziedzinie wymiany handlowej, w dziedzinie ubezpieczania wymiany handlowej. Tworzycie różnego rodzaju rozwiązania, które mają wspierać przedsiębiorców na świecie, ich rozwój. Jak dziś w świecie, w którym mamy ogromne zawirowania geopolityczne, przedsiębiorcy mogą funkcjonować? Czy mogą się w ogóle od tej sytuacji, która się dzieje dziś na świecie, ubezpieczyć?
Tak, to prawda. Sytuacja nie jest godna pozazdroszczenia i to zarówno dla nich, jak i dla nas. Bo finalnie, jeśli oni nie mogą sobie z tym poradzić, przychodzą oczywiście do nas i my jesteśmy od tego, żeby wspomóc ich w tych działaniach, a one są niezmiernie istotne, bo dobrze wiemy, że jeśli nasi przedsiębiorcy będą mieli problemy w swojej ekspansji zagranicznej, no to automatycznie będą mieli też problemy w domu, czyli w Polsce, a tego przecież wszyscy chcemy uniknąć. Tak więc ta sytuacja nie jest oczywiście zbyt dobra dla nich, no bo muszą podejmować decyzję, komu sprzedać, za ile sprzedać. I biorąc pod uwagę dynamikę tych zmian, o których jesteśmy świadkami, jak idziemy spać, mamy jedną rzeczywistość, budzimy się, mamy zupełnie inną, w związku z czym no, ciężko jest podjąć decyzję taką długofalową. I tego im na pewno nie zazdrościmy. Natomiast no, z naszej strony też jest to oczywiście ciężko to ryzyko szacować. Natomiast nasza strategia obecnie, przynajmniej jeśli chodzi o rynek Stanów Zjednoczonych, bo on tutaj ostatnimi czasy dosyć jednak dużo wzbudza takich emocji, niekoniecznie pozytywnych, to tutaj mamy taką strategię raczej, gdzie czekamy, co się faktycznie wydarzy, tak? Nie robimy drastycznych ruchów, jeśli chodzi o ocenę na przykład poszczególnych kontrahentów w Stanach Zjednoczonych, a globalnie patrząc, to raczej sytuacja nadal wygląda w miarę spokojnie. Nie wiemy, co się z tego jeszcze na chwilę obecną w nowego wykluje, jaki układ, i więc raczej my co do zasady podchodzimy dosyć spokojnie. To ryzyko jesteśmy w stanie szacować, pomimo tego, że raczej koncentrujemy się na tym, że to są pojedyncze ryzyka z punktu widzenia na przykład jako kontrahenci naszych klientów, czyli na przykład firmy, tak, czasami są to rządy, ale przewaga jest raczej firm i patrzymy tylko na ryzyka krajów co do zasady, czy na przykład nie będą wprowadzać jakichś ograniczeń przepływów pieniężnych. Tak, na razie nam to nie grozi, sytuacja nie jest taka zła, jakby się mogło wydawać, natomiast no, jest dosyć dynamiczna, więc musimy się relatywnie dostosowywać do tego, co przed nami.
Jakie instrumenty oferujecie przedsiębiorcom? W jaki sposób mogą na Was liczyć?
To są to tak prozaiczne instrumenty, takie jak chociażby ubezpieczenie należności, czyli jeśli ktoś sprzedaje do swojego kontrahenta Mamy ubezpieczenie do 201 krajów, łącznie z Polską, które firmy na polskie mogą ubezpieczyć u nas. To my zabezpieczamy to, że jeśli kontrahent nie zapłaci, bądź się znacząco opóźni w tej spłacie zobowiązania, to my wypłacamy wtedy szkodę na rzecz polskiego przedsiębiorcy, czyli właśnie po to, żeby nie miał problemów finansowych z płynnością przede wszystkim. Z drugiej zaś strony jesteśmy w stanie ich wspierać w ich ekspansji zagranicznej inwestycyjnej, tak? Czyli jeśli pragną na przykład otworzyć swoje podwoje chociażby w Stanach Zjednoczonych, czy na jakichś innych rynkach, potrzebują na to finansowania. No i razem z bankiem, który notabene często jest tym przedsiębiorcą ostatnie lata, jesteśmy w stanie uszyć na miarę konkretne finansowanie i zabezpieczyć bankowi to finansowanie, żeby ono w ogóle, żeby ten projekt mógł się odbyć. I to zarówno jeśli chodzi na przykład o przejęcie konkurenta na danym rynku, jak i też taki greenfieldowy, czyli od zera projekt, który dany przedsiębiorca sobie wymarzy. To jest bardzo, bardzo ważne, chociażby z takiej racji, że polskie firmy potrzebują finansowania na tego typu przedsięwzięcia, nie mają raczej swoich środków własnych tak dużych, swoich kapitałów, żeby móc takie projekty przeprowadzać samemu. Więc my tu wspieramy zarówno przedsiębiorcę, jak i bank, który finansuje, a który z reguły boi się nawet takich rynków właśnie wysoko rozwiniętych, jeśli nie ma tam swojego oddziału, tak, nie wie, jak ten rynek funkcjonuje, to przychodzi do nas, my zabezpieczamy i wtedy wszyscy są szczęśliwi. Natomiast też dbamy o to, żeby przedsiębiorca czuł się dobrze i gromadził kapitał w naszym kraju. Czyli jeśli jest eksporterem, jesteśmy w stanie wspomagać właśnie naszymi gwarancjami finansowanie nowych inwestycji tutaj w Polsce, które są z przeznaczeniem na eksport, ewentualnie wspomagać pozyskiwanie kapitału takiego obrotowego, który jest no, niezbędny do tego, żeby firma na co dzień funkcjonowała. I tutaj też wydajemy gwarancję na rzecz właśnie instytucji finansowych, które taki kapitał obrotowy firmom dostarczają. No i oczywiście drugi taki dosyć proste rozwiązanie, które stosujemy i jesteśmy w tym całkiem nieźli, no to są tak zwane gwarancje finansowe, czyli różnego rodzaju gwarancje płatnicze, ale też i gwarancje chociażby dobrego wykonania. Jeśli polskie firmy wychodzą na zewnątrz, tylko realizują jakiś kontrakt, to są to firmy na przykład usługowe, budowlane, zbrojeniowe czasami, tak, bądź takie, które wykonują coś, za co muszą wystawić gwarancję takiego dobrego wykonania. My jak najbardziej też takie firmy wspieramy na różnych rynkach na całym świecie.
W tym okresie zawirowań geopolitycznych jakimiś instrumentami jest większe zainteresowanie wśród przedsiębiorców?
No i właśnie, to jest bardzo ciekawe, bo myśleliśmy, zastanawiając się wewnętrznie, że biorąc pod uwagę to, co się dzieje, że jednak firmy zaczną mocno zastanawiać się nad ubezpieczeniem tak zwanych ryzyk politycznych. Tak? W szczególności widzimy to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą w Ukrainie.
I przyznam się, że to zainteresowanie wcale nie wzrosło jakoś diametralnie. Ono jest ciut wyższe, ale na to, co widzimy na co dzień w mediach, tak, co czytamy w prasie, widzimy w telewizji, czy nawet w internecie, to muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony, że polskie firmy nie idą w tym kierunku. Fakt faktem, że my, jeśli chodzi o ubezpieczenia należności, czyli ten jakby taki korowy biznes, to ryzyko polityczne mamy już w ramach rozwiązania, czyli na przykład jeśli mamy taką sytuację, jak wystąpiła na Ukrainie, że wybuchła wojna, polscy przedsiębiorcy sprzedali, byli ubezpieczeni i nagle był zakaz płacenia, wyprowadzania waluty, tak, bo było moratorium płatnicze przez Narodowy Bank Ukrainy wstawione na jakiś tam okres czasu i polskie firmy nie mogły uzyskać swoich środków, no to my moglibyśmy te środki wtedy wówczas wypłacić. Jeśli były firmy, oczywiście były ubezpieczone, bo jak nie były, no to trudno o tym mówić. Więc to mamy akurat, natomiast jeśli chodzi o inwestycje, no to przyznam się, że firmy jeszcze chyba o tym nie myślą, co jest bardzo ciekawe, a widzimy wśród naszych odpowiedników z krajów zachodnich, że to zaczyna być coraz bardziej popularne rozwiązanie. Tak więc zobaczymy, może i u nas też do tego dojdziemy.
Czy zauważacie większe zainteresowanie w ogóle polskich firm ekspansją zagraniczną? Czy to jest tak, że trochę przez te zawirowania geopolityczne trochę firmy się jednak wstrzymują?
Firmy szukają rynków zbytu. Polska jest dosyć konkurencyjnym rynkiem. Oczywiście to jest z jednej strony wielkość tego naszego rynku wewnętrznego jest naszą, pozwalała nam rosnąć przez te ostatnie 30 lat. To jest super rzecz, mamy chłonny rynek. Z drugiej zaś strony jest trochę przekleństwem, tak? Bo on jest jednak dla niektórych firm nadal bardzo duży i one się nie chcą rozwijać na zewnątrz, nie czują takiej nawet wewnętrznej potrzeby i nie ma się co dziwić, tak? Na ten rozmiar firm, które często mamy w Polsce, na rynek polski w zupełności wystarcza, są się w stanie wyżywić i nadal przynosić sensowny zysk właścicielom. Natomiast widzimy coraz więcej firm, które poszukują rynków zbytu i to głównie są takie firmy, które już eksportowały, no i widzą pewnego rodzaju problemy z eksportem w krajach, których obsługiwały wcześniej, tak? Czyli szukają sobie dywersyfikacji rynków zbytu. Mieliśmy ten taki właśnie przykład, gdy wybuchła wojna na Ukrainie i polscy przedsiębiorcy nagle z dnia na dzień utracili rynek białoruski, rosyjski i ukraiński wówczas również, a te trzy rynki odpowiadały za mniej więcej plus minus wielkość takich eksportu do Polski do Włoch, a to jest szósta mniej więcej rynek dla nas. I nagle firmy utraciły i musiały znaleźć alternatywę. I to samo dzieje się chociażby z firmami, które eksportują do Niemiec, tak?
A one też muszą gdzieś, jeśli widzą, że jest delikatna stagnacja gospodarcza, szukają ujścia w zupełnie innych kierunkach. Tymi kierunkami fajnymi są Stany Zjednoczone, Bliski Wschód chociażby, który pośredniczy w handlu z Azją, pośredniczy w handlu z Afryką, ale też i jest całkiem chłonnym rynkiem sam w sobie.
No właśnie, chciałem o to zapytać, w którym kierunku będą teraz firmy podążać, zwłaszcza też w związku z sytuacją w Stanach Zjednoczonych.
Tak, ja sądzę, że Stany Zjednoczone to nadal pozostaną jednak istotnym rynkiem dla polskich firm. Ten eksport z roku na rok rośnie do Stanów i zainteresowanie inwestycjami, już nawet przed tym, co się działo tutaj od powiedzmy 20 stycznia tego roku, chęć inwestycji polskich firm mocno wzrosła. I to już widzieliśmy od pewnego czasu i wydaje się, że one raczej nie przestaną, raczej będą materializowały te swoje zamiary w jakiś tam sposób. No bo jeśli nawet dojdziemy do jakiegoś tam konsensusu globalnego, to sądzę, że dla niektórych posiadanie fabryki i niewłożenie towaru z Polski do Stanów, po to, żeby ten towar tam fizycznie był obecny na rynku i żeby można było go sprzedawać wtedy, kiedy jest popyt, to będzie dobre rozwiązanie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.